Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym, abyśmy porozmawiali o nieznajomości. Nieznajomości, która może nam szkodzić. Jest takie łacińskie powiedzenie ignorantia iuris nocet, które tłumaczy się nieznajomość prawa szkodzi. I zgodnie z tym powiedzeniem, z tą sentencją nie można zasłaniać się nieznajomością norm prawnych. I również apostoł Paweł w swoich listach mówi o trzech takich rzeczach, o których chrześcijanie powinni wiedzieć, których powinni być świadomi. Pierwszy fragment, w którym apostoł Paweł mówi o świadomości, to mówi w liście do Rzymian w 11 rozdziale, 25 wersecie, odnośnie tego, żeby chrześcijanin był świadomy Bożego planu dla Izraela. Drugi fragment, który zapisany jest w liście do Tesaloniczan, pierwszym liście do Tesaloniczan w 4 rozdziale, 13 werset, gdzie Paweł mówi: nie chcę też, bracia, abyście byli nieświadomi losu tych, którzy zasnęli. Nie musicie się smucić jak ludzie bez nadziei. I dalej apostoł Paweł mówi o drugim przyjściu Pana Jezusa Chrystusa, o życiu wiecznym, o tym, że Chrystus przyjdzie z nieba z wyraźnym rozkazem, przy wtórze głosu Archanioła i przy dźwiękach trąby, w którą Bóg każe zadąć. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z Nim zostaniemy porwani w obłok, w powietrze na spotkanie z Panem. I tak już na zawsze z Nim pozostaniemy. Tymi słowami dodawajcie sobie otuchy. A więc chcę, żeby chrześcijanin był świadomy przyjścia Chrystusa i życia wiecznego, pochwycenia, które nastąpi dla Kościoła w odpowiednim czasie. I trzecia rzecz, wczoraj o tym rozmawialiśmy na naszym studium biblijnym, o której Paweł chce, żeby chrześcijanie byli świadomi, to właśnie to, co jest zapisane w pierwszym liście do Koryntian w 12 rozdziale. Jeśli chodzi o dary duchowe, nie chcę, bracia, abyście byli nieświadomi rzeczy. Apostoł Paweł chce, aby Koryntianie zrozumieli, czym są dary duchowe, czym są charyzmaty, na czym one polegają. I też dzisiaj Bóg oczekuje, chce, aby Kościół był świadomy darów duchowych, charyzmatów, którym Kościół jest obdarzony, do tego, aby Kościół się rozwijał, aby Kościół wzrastał. Niewielu chrześcijan zdaje sobie dzisiaj sprawę z tego, czym są charyzmaty, czym są dary duchowe, dlatego że bardzo mocno zrozumienie tego jest niewłaściwe. Charyzmaty kojarzą nam się z kościołami charyzmatycznymi, które wydziwiają, padają, którzy robią różne dziwne rzeczy. A tak naprawdę charyzmaty są tym, czego potrzebujemy do tego, żeby Kościół mógł się rozwijać, żeby Kościół mógł wzrastać. Bo Paweł dalej w tym fragmencie Bożego Słowa 12 rozdziału mówi o tym, że w każdym zaś dla wspólnej korzyści w jakiś sposób przejawia się Duch. W każdym członku Kościoła przejawia się Duch dla wspólnej korzyści. Jesteśmy obdarzani darami duchowymi, charyzmatami po to, żeby wspólnie z tego korzystać. Dlatego ważne jest to, żebyśmy byli świadomi tych rzeczy, żebyśmy byli świadomi darów duchowych, charyzmatów, które Duch Święty udziela w Kościele. Wszystko to sprawia jeden i ten sam Duch, darząc każdego osobno osobę tak, jak chce. To Duch Święty obdarowuje, to Duch Święty darzy, to Duch Święty rozdziela, a nie my. Więc musimy być świadomi darów duchowych i charyzmatów, żebyśmy nie ulegli zwiedzeniu, które dzisiaj tak bardzo mocno jest widoczne. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro w Słowie nadobrydzien.